Witajcie z tej strony AgroZiomkiTeam. I dzisiaj vlog prasowania. Dzień drugi. No w zasadzie dzień trzeci, bo e, wcześniej był jeszcze owies. No i dzień drugi prasowania dzisiaj e, żyta. Pomału sobie jeździmy. E, no dzisiaj i tak nie wszystkiego nie sprasuję, bo no nie będzie zbytnio czasu. E, no tam sprasujemy jeszcze sobie e, z osiem pokosów, dziewięć. I to na razie będzie tyle. No i jutro najprawdopodobniej, jak nie będzie padać, będzie ostatni dzień prasowania. Tak więc no pomału jakoś to idzie. Belek jest, słomy jest, tak więc nie ma co narzekać. Tutaj zresztą zobaczcie, jakie tutaj szuwary są. A tutaj zaraz zacznie się łąka, tak więc tutaj to już jest słoma pół na pół ze sianem. No ale co, no trudno. Zobaczcie, tutaj była łąka. Było to raz przeorane, było raz spryskane i z powrotem ta trawa jest cały czas. Ciężko jest ją ogólnie stąd wytępić. No ale co się poradzi, no. Jeszcze raz będę musiał chyba opryskać, bo no nie chcę, żeby tutaj ta trawa rosła. Bo chcę ją, e, chcę ją kompletnie w innym miejscu. Chcę sobie tak, chcę sobie dołożyć łąki trochę. No ale jak to wyjdzie, zobaczymy.
Na razie sobie tutaj jeździmy. Pomału prasujemy. Teraz e, przejedziemy tam dalej. Następny pokos. Tutaj e, dwa poprzeczniaki zrobiłem, trzeci został. Trzeci zostanie na jutro. E, no i zaraz sobie tutaj wjeżdżamy. No jest troszeczkę tych belek, nie powiem, że nie. Eee, no ale no fajnie, nie ma tak, nie ma co narzekać, jeżeli chodzi o słomę. Eee, no w tym roku i tak jest mniej prasowania, bo tam jeszcze jest e, żyto. Też już skoszone. Tylko tyle, że prasuje, zabiera ktoś inny. Tak więc, no zobaczcie, ile tutaj jest belek. Widać, że jedna za drugą prawie. Tak więc nie jest źle. Na razie jakoś to pomału idzie. No zostanie tylko tutaj, to tu jest dziesięć pokosów chyba bodajże. No ale tutaj będą największe te pokosy, a tutaj to są troszeczkę mniejsze, ale też nie są złe. Tu trzeba będzie trochę przyhamować, bo jest trochę napchane tej słomy.
Tutaj na górce już no, słoma jest słabsza, ale i tak nie jest zła. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest w tym roku źle, jeżeli chodzi o ziarno i o, y, o słomę. Dzisiaj jest silny wiatr. No zresztą widać po słomie, jak tam się kopuje pod podbierakiem. E, długi kawałek pola, tak więc fajnie też się prasuje. Tu nam jeszcze zostało trzy, sześć pokosów. E, tak więc e, no później będziemy to zbierać pomału. No jest tych kostek troszeczkę. Może nie widać teraz, ale jak się nawet jedzie, to jest tych kostek. Nawet sporawo. No ale co się poradzi. E, klęska urodzaju nie jest. <laughs> e, no i co? No jeździmy dalej. Prasa chodzi bez zarzutu na razie.
Chyba znowu przyhamujemy. Ogółem żniwa przebiegły w miarę szybko. Eee, no w zasadzie to trzy dni, można by było powiedzieć. Eee, no zobaczcie, jest tych kostek trochę. Ej, tutaj ta dziura po podróżce została, ale to jest mało istotne. No i ta trawa tu, tutaj jest tej trawy ogółem. No jest kostek troszeczkę. Może nie aż tak dużo, ale, ale wystarczy. Dobra. I kolejna zawrotka zaraz. Nie chcę, kurde, tutaj wjeżdżać. Ten poplon tutaj.
No i tutaj już e, słoma się znacznie słabsza. Tak więc e, no jest tych kostek, no nie ma co, nie ma co mówić nawet. No ale ilość kostek to też zależy od e, od, e, od zbitej belki. Tak więc no powiem tak, ja nie jestem jeszcze doświadczony w prasowaniu, no bo mam tą prasę w zasadzie od jesieni tamtego roku. Tak więc e, no jeszcze, jeszcze można powiedzieć, że jestem zielony w tym temacie. No ale jak na razie prasa nie daje się we znaki. Odpukać oczywiście. Eee, no i na razie jakoś to idzie. U mnie już prze, przepracowała ogółem gdzieś około, około piętnastu hektarów przez te półtora roku. Tak więc no na razie póki co bezawaryjnie. Eee, no i jeżeli chodzi o sznurki, no to e, ja zawsze wolę sobie kupić wcześniej e, dwa kłębki. No i po prostu związać koniec z początkiem następnego kłębka i, i tyle, no bo e, samo nawlekanie tutaj na igły i tak dalej to no jeszcze tak do końca nie ogarniam, ale ale no już coś tam, coś tam y, zawsze się splączę, tak? No i na razie jeździmy. Tutaj za wielkiej słomy nie ma.
Tutaj jest akurat koniec, yy, no, koniec pokosu yy, zbioru żyta. Tak więc no tutaj to już taka resztka została. Nie wziął na równy header, tylko zostało tam kawałek i, i dlatego ten pokos taki jest. No i wjeżdżamy w następny. Zostały jeszcze cztery, pięć. Jeszcze pięć zostało. No i reszta zostaje, bo nie będę w stanie wszystkiego dzisiaj zwieść. No sprasować to bym sprasował, ale yy, no nie będę też tam, bo pogoda jest niepewna i nie będę też szarżował zbytnio tymi belkami, tylko po prostu sprasować tyle, ile się zwiezie i tyle w temacie. Dobra, ja będę kończył tego vloga. Być może jeszcze coś dodam z prasowania, bo jeszcze prasowania troszeczkę zostało. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.